Jest z nami Janja Lesar, jest Kasia Zillmann, które muszę serdecznie uściskać.
Dzień dobry. Dzień dobry.
A, a, a z Kaśką tradycyjnie musi być podnoszenie.
<laughs> Zaopiekuj się mną, Jania.
Sorry, może być Cześć, Paulina Sykut-Malina, no.
Nie, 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 nie. To jest, to jest, to jest, pamiętam doskonale. Dzień dobry, cześć kochana, dzień dobry, cześć. Dzień dobry, cześć.
Cześć, nie? Cześć, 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 Kasia.
Tomek, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie.
Cześć dziewczyny.
Może tak daleko będziemy siedzieć, tak?
Tak?
Ja
A to możemy za chwilę się
wiem, że zdecydowanie
Telefon, telefon
<laughs> zobaczymy,
bardziej wolisz na,
schowam tylko.
co się wydarzy.
na parkiecie tanecznym. No, Jania, ja mniej więcej tanecznie to trochę spod twojej rączki. Wiadomo, że Daria Syta, ale jeżeli chodzi o choreografię, no to byłaś ich autorką.
A.
No.
A, to wszyscy tutaj są.
Więc, więc jesteśmy trochę po jednych pieniądzach.
<laughs> Tak. Dobrze nam się pracowało razem, nie?
Potwierdzam, potwierdzam.
Tak trochę się czuję jak w domu przed świętami, kiedy spotykam się teraz z wami, bo niedawno widywałyśmy się w studiu i dobrze wiemy, jak duże to były emocje dla nas wszystkich. One teraz troszeczkę opadły, chociaż <laughs> tak, zwariowalibyśmy.
Dzięki Bogu, bo inaczej byśmy nie przeżyli.
Chociaż wokół was, wokół waszego życia w ogóle te emocje cały czas buzują i cały czas no, media są bardzo zainteresowane wami, tym, co robicie, jaka relacja jest w zasadzie między wami i jak to wszystko wygląda.
Tak, jak spędzamy wieczory, czy chodzimy biegać, co kupujemy w dyskontach na przykład.
Dokładnie.
Tak, tak, to jest, to, to jest bardzo ciekawe. A jak jest? No jest generalnie fajnie, intensywnie, nie?
No.
Można powiedzieć. Na pewno połączyła nas taka...
<laughs>
Um, z mojej strony, ja totalnie się, się zadłużyłam w tańcu e, i taką, taką relację, którą wytworzyłyśmy z tymi fanami, których y, zgromadziłyśmy dość wielu, którzy jeżdżą za Janią, y, która gra spektakle po całej Polsce i ma, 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 ma grupki fanek, które po prostu przychodzą i... E,
Tak, się czuję wtedy jak w domu, wiesz. Jakoś tak. Nie mam rodziny, wiesz, ale wiem, że zawsze ktoś jest, nie? Bo fajne jest, jak taki jakiś znajomy i tak rzeczywiście czuję się, jakby tak było tak znajomy, wiesz, nie?
Zaopiekowana. Mhm. Mhm.
Tak jest e, fajne uczucie, ale tak, e, przede wszystkim e, no, tańczymy, trenujemy.
No widziałam właśnie, że na sali tanecznej też się spotykacie, ale tak naprawdę widujecie się codziennie, jesteście blisko.
Tak.
Czy to jest przyjaźń, czy to jest y, miłość?
co, co wy, guys, tak w śniadaniówce? <laughs> Do kawy? A co, a co tam się dzieje? Powiedz mi, moja droga.
Bez pikanterii tylko prosimy.
Mi się wydaje, że jest bardzo fajna relacja, wiesz, mi się wydaje, że tak ciężko takie rzeczy to dokładnie tak określać, co one dokładnie, jako, jak, jakie słowo by tutaj użyć.
Mhm.
Na razie jest um, super, um, łączy nas naprawdę taniec i wielka pasja i przyjaźń. E, lubimy nie tylko tańczyć, ale też gotować się okazuje. <laughs> Gdzie ja w ogóle myślałam, że ja tak gotuję po prostu, a się okazuje, że dobrze gotuję, <laughs> nie? Że Kasia lubi.
Bardzo dobrze, bardzo
Bo może gotujesz dla odpowiedniej osoby.
E, tak, um, pomagam Kasi też zorganizować życie tutaj w Warszawie, czyli um, no,
Ja tobie trochę też.
No tak, <laughs> też.
Działacie na siebie pozytywnie.
Tak, pomagamy sobie na pewno.
Tak. Mm, tak, no, Kasia poznaje trochę moich znajomych, ja czasami poznaję jej znajomych. Um, I teraz ten czas świąteczny jest taki fajny, kiedy jest trochę więcej czasu, żeby można było się na przykład odwiedzać ta, i tak znowu jakby postawić niektóre relacje, niektóre pogłębić, więc taki fajny czas, ja lubię bardzo ten
Mhm.
To jest
czas.
A powie, powiedziałyście o tym, że ten taniec cały czas w waszym życiu jest?
ciekawe.
Czy wy y, pracujecie nad jakimś wspólnym tanecznym projektem?
No nie mamy takiego projektu, żeby powiedzieć, że będzie to wielki spektakl, bo wydaje mi się, że to wymaga trochę więcej czasu, um, ale na pewno kiedyś myślę, że z kimś fajnym jeszcze byśmy faj- coś fajnego mogli zrobić, ale na pewno chcemy coś, e, e, chcemy się spotykać z ludźmi, którzy mają otwarte serca, um, którzy są zainspirowani, kreatywni, um, czyli nasi fani. <laughs>
Tak, tak, tak jak mówiłam, że...
Myślę, że coś w was dojrzewa, tak, dopiero, żeby coś wspólnego stworzyć.
Tak.
Tak, na pewno mamy, mamy już w sumie trochę pomysłów, nawet wstępne terminy na jakieś, powiedzmy, warsztaty taneczne dla, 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 dla tych właśnie no, ludzi, którzy bardzo by chcieli gdzieś tam trochę tego czasu z nami spędzić i może y, poczuć
Mhm.
To, co my czułyśmy. Tak.
to, to właśnie to, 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 tą, tą, tą magię tańca po prostu, nie? Bo, bo tym byśmy się chciały e, najbardziej dzielić i, i, e, i korzystać z tego, że no, z, o, zrobiłyśmy ogromną robotę przez ostatnie miesiące e, i
Mhm.
Czyli ten taniec wszedł trochę w twoje D N A.
fajnie byłoby to pociągnąć.
Ja, ja mam inaczej. Ja już, ja już dziękuję za taniec.
O nie, ona chce tańczyć cały
To prawda? Nie, ja,
No ja
czas.
ja cały czas,
powiem ci,
Kaśka jest
ja to...
ja już swoje zatańczyłem.
nienasycona, jeśli chodzi o taniec, to jest pewne.
<laughs> Masz inaczej, tak?
Ja to przy, przy przykręcaniu owsianki rano po prostu nie jestem w stanie inaczej, nie? Niż tam też e, kuka, ku, kukaracze właśnie, nie?
Jedziesz, kukaracze, wiadomo. <laughs>
Niż kukaracze robić również z, z tym. Ale wiadomo, no jak najbardziej też cały czas tutaj zostaje przy mnie sport, jakby cały czas tym, tym moim
Mhm.
No właśnie, wracasz do, do trybu, czy
e, e, głównym filarem będzie na pewno przygotowywanie um, w, w... Chciałabym wystartować, wystartować na igrzyskach jeszcze. E, wiadomo, ten, ten, ten Paryż był e, okraszony moją kontuzją, ale teraz, teraz są jeszcze trzy lata prawie.
Mhm.
coś koło srebra, złoto by dobrze wyglądało?
O, dobrze by wyglądało.
Ona w złotem lepiej jej do twarzy.
A nie?
Widzisz, widzisz.
A nie? Tutaj bardzo lepiej.
Bardzo ci pasuje.
Ja jeszcze trochę czasu masz.
Tak, także na pewno
Aha. Ale tak czysto sportowo to jesteś w trybie, tak? Nie, nie odpuszczasz.
jestem w bardzo dobrym trybie.
Ale słuchaj, widać
Mhm.
No.
przecież. Widać.
Dziękuję mojemu partnerowi głównemu. <laughs> Przepraszam, że tak nie mogę tutaj, ale to też mi bardzo pomaga, wiesz, bo jak nie masz stypendiów już stricte za wyniki, no to właśnie e, e, to, że partnerzy przy tobie zostają, no to bardzo ci pomaga do tego,
Mhm.
Mhm.
aby, aby wrócić nawet na, na tak wysokim poziomie, nie? Gdzie, gdzie, gdzie potrzebujesz po prostu.
Mhm. Na najwyższym olimpijskim, wiadomo.
No, oczywiście, więc, więc
Mhm.
Dziewczyny, ja bardzo chcę wrócić do takiego naszego pierwszego spotkania. To było takie zapoznawcze spotkanie, kiedy ty, Kasia, dowiedziałaś się, że zatańczysz z Janią. Ja rozmawiałam przed tym chwilę z Janią i byłyśmy obie zaintrygowane i takie no, rozemocjonowane tym, bo, bo, bo To było coś niezwykłego. Janja się zastanawiała, co przyniesie jej właściwie to spotkanie ciebie i poznanie bliższe. I tak sobie myślę, z perspektywy czasu to był z pewnością taki rok wielkich zmian w waszym życiu. Za sprawą tego właśnie spotkania.
I to nie tylko zawodowym.
Wiesz co, mi się tak wydaje, że, że nie wiem, przynajmniej w moim otoczeniu bardzo dużo się zmienia. Nawet nie tylko w moim życiu osobistym, ale też moich znajomych. Nie wiem, czy to jest jakiś cykl się <laughs> zamyka, czy coś, nie wiem, czy otwiera tak naprawdę. Um, jakoś tak jestem, wiesz, powinnam być chyba przestraszona, nie wiem, pełna lęku być może. Um, a, a ja to tak zamieniam jakąś taką ciekawość. Bardzo jestem ciekawa, co, co mnie czeka, bo jak dostałam propozycję um, zatańczenia z Kasią, też od razu byłam ciekawa i był to wspaniały czas. Um, więc mam nadzieję, że tym nurtem to pójdzie jakby dalej.
Mhm.
Na razie czuję się um, dobrze um, z tym, co jest um, i patrzę, co dalej.
Przepraszam za to pytanie, nie musisz odpowiadać, jeżeli nie chcesz, ale no, znamy się też z wiesz, Taniec z Gwiazdami bardzo zbliża ludzi, jeżeli chodzi o, o trud, przez który trzeba przejść. To jest próba ognia i poznajesz się w, od takich stron mandrów, od których byś się pewnie normalnie nie miał okazji poznać.
Tak.
Też oczywiście poznaliśmy twojego, poznałem i bardzo lubię i pozdrawiam Krzyśka, twojego wieloletniego partnera.
Też pozdrawiam.
W tej, i to jest to pytanie, na które oczywiście odpowiadać nie musisz, ale przygotowując się do tej rozmowy też wczytywaliśmy się w komentarze, mhm. Jaka jest ta relacja między wami, czy ten program też zmienił coś, coś, co was bardzo mocno kiedyś łączyło, a dzisiaj?
Tak, oczywiście, że tak. To są bardzo trudne jakby sytuacje, ale ja patrzę na to, że takie rzeczy się zdarzają. Um, czuję, że dla nas obojga to będzie dobre. Tak myślę i wierzę. Um, jesteśmy w bardzo dobrych relacjach, uważam. One są teraz w tej chwili jeszcze takie nowe i powiedzmy bolesne, tak? Bo jest, trzeba jakby się przyzwyczaić do nowej rzeczywistości, to nie jest zawsze łatwe, ale ja jestem i będę i mam nadzieję, że będziemy razem pracować dalej.
Hmm?
Hmm?
Pozdrawiamy Krzyśka, bo też jemu bardzo, ja osobiście po prostu dużo zawdzięczam, jeżeli chodzi o choreografię.
Ja wiem, to bardzo fajny człowiek.
Świetny tancerz, świetny człowiek.
Tak, taniec ma to do siebie, że poznaje się tam wielu fantastycznych ludzi, że jest to taki moment, który potrafi odmienić nasze życie. Wszyscy dokładnie o tym wiemy, ale oczywiście życzymy i wam, i wszystkim, którzy doznali tego niesamowitego uczucia, by były to tylko pozytywne
Tak.
Och.
emocje i pozytywne zmiany, zmiany na lepsze. Czego wam życzyć na święta?
Czego?
O, na święta?
Mhm.
Spokoju, nie? Spokoju, jakichś fajnych, fajnych spotkań.
Trochę świętego spokoju. Mhm. A jak spędzacie w ogóle święta?
Um, będziemy, ja pierwszy raz nie idę do domu.
Razem spędzicie święta?
Tak.
Czemu nie?
Ja myślę, że tak.
Poczekaj, macie to zaplanowane, czy,
W sensie jest troszkę,
Ja będę, ja będę
czy właśnie to się rodzi?
troszkę.
trenować na pewno, więc ja nie wiem.
<laughs> No ale nie, nie, będzie miała parę godzin.
Dla mnie to jest każdy dzień jak inny.
Ale tak, um, będziemy, nie, nie jadę do domu, bo jakoś nie mam czasu, tak sobie narobiłam takich małych rzeczy różnych.
Eee.
Um, także może w styczniu dopiero pojadę i będę tutaj w Polsce, to się też cieszę, bo nigdy jeszcze nie byłam, <laughs> więc tak,
Naprawdę? Nie spędzałaś nigdy świąt Bożego
A, czyli polskie święta.
tak, nigdy i tak, i, i będziemy um, tutaj i ciekawa jestem, jak to będzie wyglądało.
Narodzenia w Polsce? Wow.
A tak to e, przygotowujemy jakby te nasze warsztaty, może już w, w, w lutym będą, więc jak um, ktoś chce, to się obserwujcie.
Można się zapisać?
Tak, chcesz?
Tak, serio, już nawet sprawdzałyśmy.
Aha.
Pójdziemy w taką piękną miejsce, będzie tak super,
E, Paulina?
Zgłaszam się.
tak.
Ja wiem, że ci się podoba to noszenie, nie?
<laughs> Bardzo.
Będzie super jedzenie i...
Ja bym się chciał do Jani zapisać, ale rozumiem, że to ten pociąg odjechał, tych terminów już nie ma, prawda?
No i przecież się zapisałam, co ty
Ale tak, będzie bardzo
Ale ty
opowiadasz?
mało miejsc.
się zapisałaś do duetu,
Bardzo mało miejsc ekskluzywne
Mało.
rozumiem.
będzie.
Będzie mało miejsc.
Byś mógł?
Czyli nie stać mnie na to, dziękuję.
Byś... <laughs>
<laughs>
Dzień Kobiet, możesz, możesz sprawić prezent swojej partnerce, czy tam
Nie zrozumiał.
A nawet żonie.
koleżance, przy, a nawet żonie, proszę bardzo, no.
Mhm.
Tak, Agacie.
Zdecydowanie.
Dobrze, że możesz mieć żonę tutaj, no.
Mogę i korzystam z tego absolutnie w pełni.
No i super, gratulacje, jakby go for it.
<laughs> Bardzo wam dziękujemy. Wszystkiego dobrego.
Wam też?
Do szybkiego kolejnego zobaczenia.
Wesołych świąt.
Trzymamy kciuki też za to, za to złoto olimpijskie. Bo...
O Jezu, teraz ma takie piękne dłonie bez odcisków.
Trzymajcie, koniecznie. Już niedługo, już niedługo, nie przyzwyczajaj się.
A teraz znowu będą takie.
Nie przyzwyczajaj się.
Dziewczyny, Maria Sadowska już czeka, żeby zaśpiewać specjalnie dla nas, dla was, dla naszych widzów.
O, super, Maria, super, ale fajnie, będzie miał koncert.
Także dziękujemy wam z całego serca, że odwiedziłyście nas pierwszy raz wspólnie i czekamy na występ Marii, a państwa zapraszamy na jutro.
Ale...
Tak jest.
Piątek jest.
A Marysia muzycznie wprowadza nas już tak na ostatnią świąteczną prostą.
Na sobotę i niedzielę.
Chciałabym być twoim domem, zapachem kawy i szklanką na stole. Chciałabym być twoim dniem, kieliszkiem wina wypitym na sen. Wracaj do mnie i pamiętaj, i pamiętaj, że chcę spędzić z tobą święta. Każde święta chcę usłyszeć z tobą ciszę, sama nie usłyszę. Wracaj do mnie i pamiętaj, i pamiętaj, że chcę spędzić z tobą święta. Każde święta chcę usłyszeć z tobą ciszę, Której sama nie usłyszę. Nie, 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 nie. Chciałabym być twoją przygodą, w której odkrywasz siebie na nowo. Chciałabym być twoją podróżą, tam, gdzie nie trzeba mówić za dużo. Wracaj do mnie i pamiętaj, i pamiętaj, że chcę spędzić z tobą święta. Każde święta chcę usłyszeć z tobą ciszę, której sama nie usłyszę. Wracaj do mnie i pamiętaj, i pamiętaj, że chcę spędzić z tobą święta. Każde święta chcę usłyszeć z tobą ciszę, pewną ciszę.